Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku, moi kochani, otworzymy sobie dwa fatpacki z kolekcji FIFA Panini Score 2022-2023. Zanim jednak zaczniemy, chciałem Wam zaprezentować autografy, które zakupiłem. Oczywiście Milan. Mamy tutaj Kalulu. Jest to kolekcja Finest. Następnie Sandro Tonali, również kolekcja Finest. I z Topsa Chrome mamy Theo Hernandeza, czyli trzy autografy zawodników Milanu lądują w mojej kolekcji. A teraz sobie rozegramy pojedynek dwoma tutaj saszetkami z kolekcji Score Fat Packi. Będę szukał kart Milanu w jednej i drugiej paczuszce. Zobaczymy, która będzie miała więcej takowych. Pierwsza odpakowana, druga również. A więc zaczynamy, moi kochani. Na zmianę będziemy tutaj ściągać karty i odkładać. A więc mamy Mahreza i Enzo Fernandeza. Następnie Ajer i Ansu Fati. Nasz rodak Wojciech Szczęsny i Cristian Romero. Klaus i Kante. Locatelli, Kehrer. Rafael Varane i Mason Mount. No i mamy z Milanu Rafaela Leao po prawej stronie, czyli prowadzenie 1-0, a tutaj mamy Diogo Jotę z Liverpoolu, czyli 1-0 dla prawego Fetpeka. Następnie Pino i Çalhanoğlu, Modric i Felix, Tavares i Pogba, Almada, Hloušek, Foden, McAllister, Thorstvedt i Rashford. No i popatrzcie, teraz po lewej stronie mamy Milan, a mianowicie Kalulu. A tutaj mamy Adamsa, czyli jest 1-1. Dumfries i Torres. Oblak, Van Dijk. Diaby, Militao. Reece James, Carlos Soler. Gilles, Cancelo. Rodrigo de Paul, Kim. Benzema, Antony. Cucurella, Alexis Sanchez. Schlotterbeck, Grealish. Pickford, Ruben Neves. No i mamy z Milanu bramkarza Mike Maignan, a tutaj Timothy Weah, czyli mamy teraz prowadzenie dla lewego FETPK 2-1. Bastoni i Alexander Arnold. Mamy tutaj świecące Romero, Ansu Fati. No i tutaj Ruben Neves z Portugalii, a tutaj limit Leo Ostigard 25 na 35. Więc no w miarę niski limicik. No i popatrzcie, kto wpadł. Robert Lewandowski, Barcelona, Score Team, a po drugiej stronie Edouard Mendy, również Score Team. Super, jest lewy. I <laughs> na samym końcu dwie karty Milanu. Więc wynik to 3-2 dla lewego Fetpeka. Wpada All Hands Team Mike Maignan i Adli Hot Rookie z Milanu. Czyli w sumie 5 kart Milanu wpadło w tych dwóch Fetpekach. Najrzadszą kartą jest ten limit do 35.
Jeżeli chodzi o mnie, to oczywiście Milan. No i tutaj Robert Lewandowski Score Team. Coś na pewno ta karta jest warta. Z naszym kapitanem w koszulce Barcelony. Także dajcie znać, jak Wam się podobał ten odcinek i karty, które udało mi się trafić. Z mojej strony to wszystko na odcinku. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!